Kiedy wiosna roku 2024 nastała, na ślubnym kobiercu stanęli Aleksander Baron, utalentowany muzyk, oraz Sandra Kubicka, znana modelka. Ich miłość zakończyła się wielkim szczęściem, a na świat przyszedł ich syn Leonard, który zaczął swoje życie jako wcześniak. 16 maja chłopiec obchodził swoje pierwsze urodziny, a w tym dniu rodzice złożyli mu najserdeczniejsze życzenia, dzieląc się radością w mediach społecznościowych. Na swoim profilu Aleksander Baron zamieścił emocjonalny post pełen ciepła i miłości do swojego synka. Wspólnie uchwycili chwile, które na zawsze pozostaną w ich sercach. Mój synku, przyjacielu, nauczycielu, mistrzu, ulubiony człowieku, życzę ci, żebyś zawsze tak beztrosko i z uśmiechem przeżywał każdy kolejny rok. Pozostań zdrowy, szczęśliwy i radosny. My zadbamy o resztę. Dziękuję ci, synku, za najpiękniejszy rok mojego życia, napisał muzyk, nie szczędząc ciepłych słów i wdzięczności. Baron pamiętał również o podkreśleniu roli, jaką w ich życiu odgrywa Sandra Kubicka, przyznając jej złoty medal dla najdzielniejszej mamy. Jego podziękowania za najwspanialszy dar skupiły na sobie uwagę wielu internautów, którzy z entuzjazmem przyłączyli się do składania życzeń dla małego Leonarda. 100 lat maluchu, wszystkiego najlepszego dla Leosia, najpiękniejsza miłość na świecie, wszystkiego dobrego. Takie i inne radosne komentarze pojawiły się w sekcji z życzeniami, podkreślając, jak wiele osób cieszy się z tego ważnego momentu w ich życiu. Sandra Kubicka również wykorzystała tę okazję, aby wyrazić swoje uczucia i podzielić się z całym światem miłością do swojego syna. Dokładnie rok temu, 16 maja o 2:11 w nocy, narodził się on, mój długo wyczekiwany, wymarzony synek Leonard. Przyszedł na świat z przytupem, dzielnie walcząc od pierwszych chwil o swoje miejsce na tym świecie, pisała z emocjami. W swoich słowach zaznaczyła wyjątkową więź, która ich łączy. Od samego początku jesteśmy nierozłączni. Nigdy nie sądziłam, że można kochać tak mocno, a jednak, synku, nauczyłeś mnie tak wiele, nauczyłeś mnie cierpliwości, odpuszczania, wybaczania, radości z małych rzeczy, pokazałeś mi, jak silna potrafię być, dodała, dzieląc się swoimi przemyśleniami na temat macierzyństwa. Zakończyła swoje wzruszające przesłanie słowami, które pełne były miłości i nadziei. Bądź wiecznie zdrowy, szczęśliwy i spokojny. O resztę zadbamy my, twoi rodzice. Kochamy cię bardzo mocno całą rodziną, Leosiu. W ten sposób Sandra Kubicka i Aleksander Baron postanowili uczcić pierwsze urodziny swojego syna, tworząc piękną narrację o miłości, wzroście i nadziei na przyszłość.